Masakrycznie głupio. Wsiadam dzisiaj z rana do autobusu bez maseczki, mordeczki, no i na samym starcie wpruje się do mnie jakaś starsza pani. Gdzie jest maseczka, ty gnoju niewychowany? Ja mówię, przepraszam, zapomniałem, no zapomniałem, po prostu wypadło mi z głowy kompletnie, nie? Dobra, dziesięć minut, parę przystanków, słuchajcie, jakiś stary dziad. Gdzie masz maseczkę, gnoju? Eee? Ja mówię, kurde bela, no nie mam, przepraszam, najmocniej zapomniałem, wypadło mi z głowy, zabiegany jestem od rana. Dobra, słuchajcie, kolejne dziesięć minut, pusty autobus, zajebiście. Ja patrzę, słuchajcie, siadłem sobie przy kasowniku, z tyłu patrzę i wchodzi jakaś starsza pani. Od razu obczaja mnie wzrokiem, z góry na dół, wzrok srającego nietoperza, wiesz, jak jest? I, i kieruje się w moją stronę, mordeczki, i idzie. I ja tylko wstałem, nie mam tej pieprzonej maseczki, odpierdziel się! A ona, a bo ja chciałam tu tylko ten bilet skasować.